To co, siema widzowie, mamy tu bardzo nietypowe jedzenie.
Siema widzę... Siemano. Te, tak zaczęliśmy początek odcinka, fantastycznie.
Tutaj, tu jest polski odpowiednik ogórków. Tu jest hot pickle, tu jest taki pickle, co?
Ale ty przelazłeś tak szybko do rzeczy?
Tak, tak szybko. Zostawcie suba, widzowie. Tu jest, tu, tu, tu jest czekolada z mleka osła.
No właśnie wró wrócił e, klasyczny duet. Legendarny.
E, tu mamy nietypowe chipsy.
E, co, ty, co ty jeszcze robisz?
E, a tu mamy toxic waste'y.
Przecież ja już taki sobie jadłem, to już, to już były na kanale.
Czyli, ale ja nie jadłem. E, I mamy e, toxic waste'y i polski odpowiednik kwaśnego czegoś, nie wiem.
A najgorsze są te pikle, zapewniam.
Pikle. To jest dzisiejszy odcinek. Dobra, e, kameraman, będziesz musiał wstać i tutaj nagrywać. Bo, dobra, ej, to tutaj damy... Dajmy tutaj takisy, a tutaj pół po pół te lejsy, dobra?
Mhm. No to będzie najmniej hardkorowe, mi się wydaje, z tego wszystkiego.
O Boże.
Co?
Czemu to jest takie ostre?
<laughs> Dobra, daj mi to. Ja to zjem w pięć sekund, patrz.
Kurde, czemu zdjęła na po... Ale... Ale jeszcze to miałem nasypać.
Aha. To zjem drugiego, nie ma sprawy.
O, ale ładnie pachną! To są krewetkowe.
O Jezu! Dla mnie nie wiem, to jest jak wędzarnia.
Kameraman też se przyjdzie, poniuchaj. Dobra, trochę zostało.
No co najpierw taki ser, ja już zjadłem jednego.
Nie próbuj jeszcze. No właśnie. No to najpierw... Nie jest jeszcze!
Boże.
A tu będziemy mieli...
Masakra.
Nasz narodowy odpowiednik. O kurde.
Nie wiem gdzie.
Trochę dużo tego nasypałem. Dobra, trudno.
A nie, nie, a nie mogłeś jeszcze wiaderka kupić?
No, no to teraz kameraman możesz wstać.
Nie mogłeś kupić jeszcze tego wiaderka?
E, nie. E, e, no to tu są paprykowe polskie, a tu są krewetkowe.
Dlaczego? Dlaczego?
No bierz jednego krewetkowego.
Mhm. Chyba cię coś boli. <laughs> Jak już dostałem od niego wiadomość, to już mówię, że te...
Dobra.
Czy...
Pożygamy się. Dobra.
Myślałem, że będzie gorsze.
Kameraman też se spróbuj.
Szczerze?
Ej, dobre są.
Myślałem, że będą gorsze. Naprawdę. Nie są złe.
One smakują trochę jak fromage.
Mi to smakuje takim niczym. Tylko trochę taki mini aromat, nie? Jest taki...
No. A teraz to?
No to będzie klasyk, no co ja ci powiem. A tam...
Kameraman, po co ty się pytasz? Ty tu kamerujesz. Dobra.
Ostatnie. Mm, Petera ulubione. Daj mi to.
To jest moja naturalna reakcja. Ja ich nigdy w życiu nie jadłem.
<laughs> Dla mnie to jest osiem na dziesięć. Co?
To już jest twoje.
Czemu? No co, ja mam to wszystko zjeść teraz?
Nie, może sobie...
To zostawię na później.
Ja tego nie wiem. Ała, mój język.
Coś ugryzłeś się, czy to takie ostre?
Pieczy czy boli?
Co, jaka ocena?
A mam chcesz spróbować?
Dlaczego nie chcesz poczuć tego? No i co? Dla mnie te zwyciężają.
Dla mnie tak.
Dla mnie te to są na drugim, a te są na trzecim.
Nie, tego nie oceniamy, bo to jest po prostu z Polski odpowiednik, to każdy to jadł.
osiem na dziesięć to dla mnie takie sześć i pół było to.
Ja tu dam... Mm, pięć. A.
Ale nie podliczajmy może, co? Nie, nie będziemy liczyć, nie będziemy podsumować, bo już z cztery miesiące temu udowodniliśmy, że jesteśmy matematycznymi debilami.
Nie. <laughs> Dobra.
I że nie powinniśmy zdać pierwszej klasy.
E, bo tutaj fajną ma teksturę, fajny wygląd. Pokaż dla widza.
Bo w ogóle to jest ciekawe, że jak to się ugryzie kawałek. Proszę bardzo, widzu.
Pokaż. Pokaż.
To to ma papryczkę chyba, nie? W środku.
Ej. Nie, to jest tak zawinięta tortilla po prostu.
Aha.
Mają bardzo ciekawą teksturę i mimo wszystko, że bardzo ostre, to bardzo ciekawy smak.
A do pikli przechodzimy na ostatnie, czy?
A tu daję dziewiątkę, bo są bardzo dobre.
Dla mnie sześć i pół, tutaj osiem, a tutaj, no, tu nie ma, nie ma co stwierdzać.
No to odłóżmy. Odłóżmy.
Łe. Odłożył najlepszy z tych.
I co teraz?
Może kamerzysta niech wybierze.
To? To? Czy to? Piklenie. No, no, to, to chodziło o to.
A co to jest?
Czyli kameraman wybiera kwaśne.
Chyba go coś. Widzowie, jeżeli my będziemy cierpieć, za to cierpienie zostawcie łapkę, bardzo proszę. O, ja już, ja już, ja już to widzę, jakie to będzie kwaśne. O Jezu.
O, tak dużo?
Ja już jem jednego, co? Aha.
A jestem ciekaw, czy się różnią jakoś kolorami.
Poczekaj.
Jakikolwiek sobie weź.
Tak, tylko to jest, to jest taka folia, kurde.
O, poszło. Ej, ale fajna puszka, ja sobie te puszki zostawię. Mi się te puszki podobają mega.
Tak jak, a zrobiłeś już tę gablotkę z Lego?
Jaką gablotkę?
No przecież mówiłeś na robimy bazę w lesie kropka exe, że zrobisz przecież grupy na... Dla... Dla... Kurde, dla tych noży.
Co?
Dla noża i matka, zawodnik młotek.
Trzymam.
E, no kurde. Ja pierdzielę, tego się
E, no tak wyglądają Toxic Waste, tylko muszę sobie ubrać tą puszkę z tej folii śmiesznej. O! Tu ci spadł.
A, gdzie?
Tu, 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 tu.
Tu?
Moje ręce trochę wyżej. No, o, o, o.
O, nie.
Dobra, masz kameraman.
O Jezus Maria.
Ja chcę spróbować każdego, ale najpierw chcę zobaczyć,
Poczekaj chwilę. Już to zjadłem.
czy czymś się różnią. Tu są te żółte. Aha.
To jest kwaśne.
Tego się nie da otworzyć.
Zjadłeś już?
E, e.
To ci powiem tak. Jest to kwaśne.
Ty, tych się nie da otworzyć.
Spróbuj więcej siły.
Weź mi to otwórz. Dobra, a ja sobie próbuję.
Kwaśne jak...
Mm-mm, mm-mm.
Gdzie się to otwiera?
No tutaj, po prostu tu, tu, tu trzeba...
Tej masy mniej widać. Ja pierdzielę. To jest jak otwieranie puszki z piklami. Tematycznie.
O! O! Coś podważyłem. Jest!
Yes!
O Boże, ty!
No jak?
Ej, możesz na chwilę, na chwilę sobie chociaż oko odsłonić. Odsłoń sobie na chwilę chociaż oko.
A.
Patrz różnicę między tym a tym. To są te żółte, to są te czerwone.
Mm. W środku są słodkie.
A ja dopiero pierwszego cukierka otwieram.
Słuchaj, one nie są w ogóle słone.
Dla mnie
Kto myślał, że one będą słone, kameraman?
To nie wiem, słone czy jakie tam.
one są... One są kwaśne.
No to, to nie są w ogóle kwaśne.
Są trochę kwaśne. Myślałem, że będzie gorsze.
Mm?
Mhm.
Dla mnie to to jest siedem na dziesięć albo więcej. Dla mnie to to jest chyba jakaś siódemka.
Ja daję osiem.
Dobra, w sumie też ósemka.
Ja daję osiem, bo są dobre te. Ja sobie je zachowam.
Jeszcze drugie. Zaś tak się...
Kameraman, chcesz też te drugie?
Ja pierdzielę.
No nie złapałeś.
Ja pierdzielę. Nie dość, że tego się rękami nie da otworzyć.
Dobra, ja to pierwszy zjem chyba.
Mm?
Mm. Tylko nagraj moją reakcję.
Myślisz, że gorszy by... Ja pierdzielę. Jezu, ja się, ja normalnie...
O!
Ja normalnie jak jakiś chomik to otwieram. Bo jak jakaś wiewiórka próbująca wyrwać orzecha.
Mhm.
Dobra, już prawie. Jezu. Ja pierdzielę, czemu mogłem zrobić tego większego trochę?
Ej, ale szczerze one są porównywalne w smaku do zwykłych takich szoków.
Jak ty nie nagrywałeś, człowieku?
Nie nagrywałem cię. Ale jak mam pokazać? No, nagrywam nie.
Po filmiku i pokażę.
O Jezu.
On tam się rage'uje. A to ja otworzę to, bo to ma być też podobno kwaśne.
Kurde.
Połowa tego filmu to jest otwieranie tego wszystkiego.
Tak. O, jest! Jest!
Masz? Ja, ja zrobię zbliżenie na to. Ciężko się to otwiera jedną ręką. Ej, mam pomysł na kolejny film.
No.
Będzie Q and A.
No. Impreza. Ja pierdzielę.
Możecie zadawać pytania w komentarzach i będzie Q and A.
No, jeszcze niech mi to spadnie, pewnie.
Spadło ci?
Tak, ja znalazłem.
Dobra.
Boże.
Otwieramy, to jest z Polski jak coś. Co to jest? Jakie kozackie!
No jeszcze czegoś nie radzi?
Ej, patrzcie widzowie, tutaj temu zgredowi się tak otwiera paszczę.
Myślę... Czekaj, patrz. Ja tak...
I to są takie kulki.
Ja pierdzielę.
Hmm. To są takie kuleczki. Hmm? Mhm.
Dobra, mam plan.
O. Ej, to miało być kwaśne, to nawet kwaśne nie jest. Jeszcze jeden.
Chociaż kwaśne, kwaśne to one nie są. To Toxic Waste.
W końcu to otworzyłem. W połowie.
Nie, to nie jest kwaśne.
Toxic Waste czy to?
Co?
Toxic Waste czy to?
Ewidentnie to. W sensie strasznie mało kwaśne.
Ech.
Już otworzyłeś?
W końcu. W połowie. Zjadłem to troszeczkę z papierkiem.
Boże, jak to wygląda. Ja to lepiej wsadzę coś. Jak się trudni z tym.
Coś ty już próbował.
E, nie, nie to.
To jest to?
To są szoki. Ja próbowałem to wsadzać do paszczy.
A. No chyba cię coś...
No bo patrz. Ja to wysypię. Nic? No, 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 dobrze.
Przecież ja to widzę.
Kameraman chcesz? Mhm. Przecież nie rzucę ci tym do paszczy.
Wiem.
To dla mnie przeciętne. To...
No.
Sześć.
W ogóle nie jest kwaśne.
Nie, to nie jest kwaśne w ogóle.
Ale jest słodkie, nie polecam.
To szoki?
Hmm?
Klasyk? Błagam, zaś otwieranie tego.
Łap, kupiłem specjalnie trzy, bo wiedziałem, że ty będziesz. Pokaż go.
Jezu. Mogłeś nożyczki do tego kupić.
Nie stać mnie.
To jaki sposób kupiłeś to wszystko?
Tata mi kupił.
Mhm.
Mm.
Gdzie?
Pozdrawiam, tato, jeśli to oglądasz.
Mm.
Hmm. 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 Wow.
Otworzyłem to? Tak.
Ej.
Jest. Jest.
To
Jest!
jest kwaśniejsze niż to.
Otworzyłem to. Mm.
Ewidentnie szoki są kwaśniejsze
Mhm. Racja.
niż nawet te Toxic Waste'y.
O wiele.
Hmm, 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 hmm.
O wiele, to jest kwaśniejsze o wiele. O mój Boże. O.
No to co, no to kwaśne już mamy za sobą. Tak naprawdę.
Czyli co zostało?
Dobra, to też już sprzątniemy.
Żartujesz sobie.
Jeszcze jest to.
Co?
Czekolada z mleka osła.
Okej.
<laughs> Ale to jest dobre, ja to próbowałem, to jest the best. Kurde, wziąłem sobie kawałek tego. Tego czegoś i to był bardzo zły pomysł.
A wiesz coś powiem? Że ja myślałem, że to będzie najmniej hardkorowe.
Um.
Gdzie to jest? Tyś to już otworzył?
E.
No. To jest taka duża ta czekolada, czy to są jakieś kawałki tego? No to to otworzę.
No.
<laughs> Jezus Maria. Dobra.
Szczerze, to tak naprawdę guma.
Mm. Mam nadzieję, że to nie jest zaś coś do otwierania, tylko to już...
No.
O, to już jest.
Chcesz kameraman.
Mm.
Mm, to jest pycha.
To jest dobre.
Bardzo. To jest za kakao, nie? Żebyś pił kakao.
No.
Znaczy jadł kakao.
O, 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 jednak się skusił.
Dobra, takie trochę gorzkawe, nie? Takie jakieś gorzkie trochę, nie? Jakbyś trochę jadł proszek z kakao.
Ty mówiłeś, że to będzie najgorsze.
<laughs> Jakbyś jadł proszek z kakao.
Ale...
To jest naj... To dla mnie zasługuje. Jakbym miał coś jeść na wsi, to to bym zjadł.
O, fuck. Takisy musimy tu przysypać.
Mm. Naprawdę mogę wziąć wiaderko. Gadam ci, przecież myśmy dopiero jedli osła, a teraz czekoladę z osła. A...
Jak osła jedliśmy?
Czekoladę osełka, nie wiem. A teraz został nam pichę. O Jezu.
Którego wybierasz?
No.
Hmm, mogliśmy zacząć od piki.
No. Byłoby lepiej. Ale też...
E, musimy iść po popitkę.
Chyba ci coś... Dobra, nie ra...
No ja idę po popitkę.
A czekaj, który mam wziąć?
Ja nie zamierzam tego jeść tego, ja idę po popitkę.
Weź mi też.
Do tego zabiorę.
Czyli trzy kubki i nóż, żeby to pokroić.
A czemu?
A będziesz tak to gryzł?
<laughs> Tak myślałem, że tak będziemy robić.
<laughs> Ja.
<laughs> Dobra, to póki on będzie sobie tutaj łaził, to widzowie, słuchajcie, i, e, mam nadzieję, że w końcu zostawicie tę łapkę w górę, subika. Nie wziąłeś subika z góry! Nie, to zapomnieliśmy wziąć subika.
Dobra, trudno, nie hejtuj.
No dobrze. <laughs> Nie hejtuję, ja tylko stwierdzam fakty. <laughs>
Hejterze, nie hejtuj.
Ja nie jestem hejterem.
Dobra, mamy coś do pokrojenia i mamy widelczyki małe, żeby sobie to zjeść.
Nadal czuję to z tego osła, a teraz, ja teraz po prostu muszę, ja...
Ej, szefuncio, idź po wodę, a nie gadaj.
Niech powodem.
No idź po wodę, bo nie mam wody. Nie, nie, nie przyniosłem, zapomniałem.
A teraz wywiad z Piotrkiem.
Ty też będziesz próbował pikla? No to po jaki grzyb przyniosłem trzy?
Żebym też mógł się napić.
I... Dobra, zaczynamy od tego. Boże, on to już zaczął gryźć chyba. No to co, no to kroimy. Ja generalnie nie lubię ogórków kiszonych.
Tak samo jak ja.
Ja też.
No, no to... Witaj w teamie, Domin. Twój widelczyk, kameramanie, będzie...
Hmm?
Wow!
Mój widelczyk będzie do czego? No, no, no.
Będzie do pokrojenia. Ale to się ciężko kroi. A nie, jednak wchodzi jak masełko.
Nie rozbij przynajmniej szklan. Nie rozbij szklanki.
Nie.
Nie musisz tak.
Epickie wejście. Ale to nie koniec, bo jeszcze drugie.
Chyba cię... Chyba cię głowa boli.
No co? Spokojnie, to nie jest żaden alkohol.
Dobra.
Podałem.
Przynieś mleko od razu. Bo tu jest ten ostry ogórek.
A, jest, jest, udało się. Pokroisz to.
Tak.
Domin, a po co?
Po co? Żebyśmy to popili.
Finału. Dobra.
<laughs> Co prawda w kieliszkach jak daję czy coś. No to co? E.
Daj, ja sobie naszykuję tylko na, na zagryzienie.
To co, jemy?
No ale nie łapskiem, masz widelczyk.
<laughs> Ja wiem.
Kulturalnie. Widelczykiem. Dobra.
Dobrze. Chyba ci coś. Nie, nie da się tego wziąć.
Ja biorę taki mały kawałek.
O w dupę. Jaka to jest ohydne.
Czekaj. Co ładnie pachnie? Yy, ładnie pachnie.
Jezu! Coś ty kupił!
Ładnie pachnie. Ładnie pachną te toxic waste'y.
Zabiję cię!
Daj jednego.
Jezu!
Czy ogórka chcesz?
Co to jest?
Mm-mm.
To jest najohydniejsza...
Toxic waste.
O Jezu.
Ja jeszcze nie spróbowałem, tylko chcę sobie na zapach wziąć, żeby zabić ten smród. To śmierdzi.
Mm, mm, nie.
Siema.
Nie.
Siema widzowie.
Nie. Nie.
Dobra.
Ah.
Czyli pomyłka to powinno być tak. Że to do tego. Bo to jest, bo to jest ostre. Mm.
Ja tyle co ostre, ale ohydne. zero na dziesięć. Nie. Minus dziesięć na dziesięć. Nie. Nie. Jeżeli miałoby być to w skali od jeden do dziesięciu, to daję zero. zero.
Jak ktoś lubi ostre i ogórki,
Znaczy nie, ja lubię ostre. Znaczy ja lubię ostre, ale nie ogórka. <laughs> No. To co?
nawet on nie chciał spróbować.
I dobrze.
Tam nic nie ma w środku.
O Jezu.
Czy on postawi telefon na tym kubku?
Jezu.
To weź sobie to, bo to jest cięższe.
Albo patrz.
Podsumowując...
Ale jeszcze ten ogór.
Ej, czekaj, co?
Jeszcze jeden.
Ej, czekaj, gdzie ty go masz? Ja pierdolę, chyba go coś porwał. Dasz mi tego ogóra?
To są inne smaki.
Ja cię proszę! Widzowie, on mnie normalnie tutaj torturuje! Następnym razem kupujemy słodycze.
A nie ogórki.
Żadnego ogórka nie będziemy już kupować. Jak ja zobaczę ogórka, to ja, ja wyjdę z tego sklepu i się pożygam.
Czemu?
O, pff.
<laughs> Już zrobię ci traumę ogórkową.
Gdzie? O Boże.
No dobra, no co?
Wracamy do klasyków. Ach.
To co, może drugi test batonów jednak?
Nie!
A to usuniemy.
Nie! Ja test batonów, jeszcze czego?
<laughs> O Boże, a batony to było.
Nie, to była masakra, błagam cię.
To, to, to było tyle słodkiego.
Gdzie mi to spadło?
<laughs> Na ziemię.
Mhm.
<laughs> Na skarpetę. Jezu.
Nie, to jest ohydne jak.
Dobra, a ja już całe wypiłem. To, to, to sobie na zagryzka.
Ja to wypluję zaraz. To jest tragiczne.
Ej, ale ten nie jest aż tak zły. No, ja nawet nie czuję jego smaku. Tego.
Już to jadłem. Ja nie będę jeść trzeciego.
I już nie ma trzeciego.
Dzięki Boże.
Spokojnie. Poka mnie to, ile już film trwa. Łociup! Dobra, widzowie.
A,
Alan! Kameraman, jak pokażę tak, to skończysz film, dobra? Nara, widzowie.
ale moment.
Subujcie, subujcie dla niego, patrzcie na jego twarz.
Nie!
<laughs> Subujcie, subujcie, lajkujcie, lajkujcie i trzeba się podzielić z czymś z widzami. Macie takiska i czekoladkę. Ma, macie widzowie, masz takiska, a mama, mama, mam i, i czekoladkę. Jedz sobie. A to ty zjesz. Masz.
Nie, jeszcze taki...
Takis.
Czy ty chcesz, żebym ja się pożygał?
Tak. <laughs>
Ja już tego takisa nie czuję. Mój żołądek walczy wojnę.
Ja będę to w domu Toxic Waste'ami zagryzał. Ale Toxic Waste'y polecamy. Toxic Waste'y są git.
Hmm. Według mnie najlepsze chyba były takisy. Albo te Toxic Waste'y.
Według mnie najlepsze były te krewetkowe. Szczerze.
Mamy różne zdania. Też krewetkowe nie były źle.
No nie były złe. Ja myślałem właśnie, że one będą smakowały taką soczystą krewetką.
No albo taką, nie wiem, z, z akwarium czy coś. <laughs> Ale to smakuje po prostu jakimś aromatem takim.
No to jest po prostu jakiś aromat słodki taki trochę.
Natomiast pikle. Pikle.
Nie polecamy. Ja nie wiem, co my z tym zrobimy, ale nie polecamy.
Wyrzucimy do śmietnika.
<laughs> A może ktoś zje?
Dodamy komu. Albo dorysujmy mu oczy, posłuchaj, dorysujmy mu oczy i uśmieszek.
Pójdę to do... Albo przyklejmy to do tego, przykleimy takie oczy, narysujemy uśmieszek, narysujemy uśmieszek, nie?
I będzie Pickle Rick.
Dorobimy takie mechaniczne nogi, mechaniczne ręce.
Ale to były ręce szczura.
No to ręce i nogi szczura. Y
A skąd ty chcesz wziąć ręce i nogi szczura?
nie wiem, ulepimy z plasteliny. Zrobimy tutaj żebra odklejone i będzie Pickle Rick.
Tak, i wrzucimy to na Instagrama.
O jakiego masz Instagrama? Powiedz dla widza.
No, okej, Domin. No, jest chyba założę też kolejnego publicznego, bo tamten jest prywatny.
Instagram, okej, Domin.
Mam już kończyć.
Tu powinno się wyświetlić, ale nie mu umiemy montować, więc po prostu zapamiętajcie nazwę. <laughs> No to co, koniec?
No, to nara widzowie.
Na razie.